Cześć kochani, ja nazywam się Mateusz Mejza, a to jest kanał Opowiem Ci po drodze. I w tym pierwszym filmie zapraszam Was na spacer po Wiecznym Mieście, ale po Wiecznym Mieście nietypowym, bo praktycznie bez turystów. Zaczynajmy! W Rzymie od 15 marca, jak i w całym regionie Latium, zona rossa, czyli czerwona strefa, najwyższy możliwy stopień ograniczeń i teoretycznie nie można wychodzić z domu poza najpilniejszymi potrzebami. Jak to wygląda w praktyce, możecie zobaczyć tutaj. Teraz się zbliżam do jednego z bardziej znanych punktów widokowych w Rzymie, z widokiem na m.in. Piazza del Popolo, który zaraz Wam pokażę. A teraz schodzę w dół właśnie na Piazza del Popolo, jeden z największych placów w Rzymie, z charakterystycznym obeliskiem. Egipski obelisk był postawiony na Piazza del Popolo przez papieża Sykstusa V w XVI wieku i został przeniesiony tutaj z Circo Massimo. Jak możecie sobie wyobrazić, w czasach przedcovidowych, w czasach, kiedy Rzym jest zalany turystami, ten plac jest po prostu pełny. Teraz dosłownie pojedynczy przechodnie. Tak jakbym policzył, to więcej jest tutaj policjantów rozstawionych po kątach niż ludzi, którzy wyszli sobie pospacerować. Przede mną Via del Corso, jedna z głównych ulic Rzymu. Żeby się tam dostać, trzeba minąć dwa wojskowe samochody, które stoją naprzeciwko. Ulica prowadzi z Piazza del Popolo do Piazza Venezia z monumentalnym pomnikiem zadedykowanym królowi Wiktorowi Emanuelowi. Ale ja tamtędy nie pójdę, udam się w przeciwnym kierunku do Watykanu. Spaceruję właśnie brzegiem Tybru, rzeki przecinającej Rzym.
Możecie zobaczyć, jak tutaj jest pusto, praktycznie nikogo nie ma. Mogłem sobie na luzie zdjąć maseczkę. Na drugim brzegu sporo rowerzystów, jest ścieżka rowerowa. Wygląda to zupełnie inaczej niż w Warszawie, gdzie w każdy ciepły dzień bulwary po prostu pękają w szwach. Tutaj jest parę barek, barko-restauracyjek czy drink barów. Teraz oczywiście wszystko jest pozamykane. Bulwar w Rzymie on jest położony dosyć nisko w stosunku do reszty miasta. Tak myślę, że tutaj jest jakieś 15 metrów różnicy. Może dlatego też nie jest aż tak uczęszczany. No i jest też schronieniem dla wielu osób bezdomnych. Spacerując wybrzeżem Tybru, oprócz rzymskiej architektury i spokojnej, aktualnie zielonkawej rzeki, możecie podziwiać przepiękne platany, które ciągną się tutaj kilometrami. Jedna z popularniejszych we Włoszech telewizja Sky zaczęła ostatnio emitować serial o gwieździe włoskiej piłki, a także gwieździe rzymskiej piłki, konkretnie Francesco Tottim. Sporo banerów reklamowych tego serialu znajduje się aktualnie w całym mieście. Jeśli po Piazza del Popolo waszym celem będzie Watykan i Plac Świętego Piotra, to musielibyście iść naprawdę bardzo naokoło, żeby nie trafić po drodze na, moim zdaniem, jedną z bardziej oryginalnych budowli w Rzymie, czyli Castel Sant'Angelo, grobowiec cesarza Hadriana, który wyglądem może nieco przypominać okręt. Z Pałacu Świętego Anioła, bo tak tłumaczy się Castel Sant'Angelo, do placu i Bazyliki Świętego Piotra prowadzi Via della Conciliazione, czyli ulica Porozumienia, Pojednania, utworzona po podpisaniu traktatu laterańskiego w 1929 roku między Włochami, wtedy rządzonymi przez Mussoliniego, a Stolicą Apostolską. Wcześniej przez wiele stuleci ta przestrzeń przed placem Świętego Piotra to był szereg kompletnie nieuporządkowanych setek uliczek. Teraz prowadzi tam jedna szeroka aleja, która jest miejscem spacerów nie tylko Rzymian, ale też milionów turystów, które każdego roku przyjeżdżają do stolicy Włoch. Oczywiście przebudowa całego tego regionu trwała wiele lat i została zakończona dopiero w latach 50.
Tak, dotarliśmy na plac Świętego Piotra. Ludzi całkiem sporo. Myślałem, że w ogóle wejście tutaj do tej centralnej części placu będzie zamknięte. A jednak nie, także pozytywne zaskoczenie. Ciekaw jestem jak z bazyliką, zaraz pójdę zobaczyć. Może nawet uda się wejść do bazyliki, zobaczymy. Buongiorno.
Ok, di qua.
Qua, grazie. Przed chwilą pani mi tylko zmierzyła temperaturę i wygląda na to, że będzie można wejść. Słuchajcie, niewiarygodne, jak tutaj jest cicho w całej bazylice. Jest może dosłownie 20 osób. Normalnie to chyba z 50 razy tyle. Przed chwilą koleżanka przypomniała mi, że dzisiaj jest niedziela palmowa. No ja niestety nie zdążyłem się zaopatrzyć, no i nie doczekam tutaj mszy, bo jest najbliższa za 2 godziny, a mam jeszcze trochę planów. Ale myślę, że taka palma też mogła być zaakceptowana. Chciałem wejść jeszcze na kopułę, ale pan, tutaj pracownik Watykanu, powiedział mi, że na razie jeszcze zamknięte, może jak będzie strefa pomarańczowa za 3 dni, no to wtedy coś się zmieni. Po Watykanie kolejny punkt dzisiejszego spaceru. Jeden z moich, myślę, ulubionych placów w Rzymie, Campo de Fiori, czyli dosłownie pole kwiatów, ponieważ przez wiele stuleci była tam zwyczajna łąka. Teraz nie wiem niestety w który dzień tygodnia, może dzisiaj w niedzielę, bo pamiętam, że kiedy byłem pierwszy raz w Rzymie, trafiliśmy na targ, między innymi warzyw i owoców. Lubię takie klimaty, także kto wie, może dzisiaj też się uda. Słuchajcie, nie wiem na ile to jest widoczne, ale idę sobie centrum Rzymu, no jest po prostu pusto, co w normalnym sezonie turystycznym, a marzec, zresztą w Rzymie sezon turystyczny trwa cały rok, szczególnie kiedy jest taka piękna pogoda. To są dosłownie pojedyncze osoby, połowę z tego to biegacze albo rowerzyści. No miasto jest nie do poznania.
Musimy chwilę zaczekać. Miasto jest nie do poznania nawet w porównaniu do tego, co było tutaj jesienią, kiedy była strefa żółta czy strefa pomarańczowa. Widać, zona rossa skutecznie odstraszyła przyjezdnych nawet z najbliższej okolicy, czy też z innych dzielnic Rzymu. Odstraszyła od tego, aby udać się do centrum na, no chociażby na spacer, tak jak ja dzisiaj. Tutaj zbaczając kawałek od tej głównej drogi w okolicach Campo de Fiori, można wejść w takie urokliwe, wąskie uliczki, jak widzicie tutaj, i przez chwilę poczuć się jak w Neapolu. Lubię tę okolicę bardzo. Pranko na zewnątrz, oczywiście w Neapolu taki widok to norma praktycznie na każdej ulicy. No i jestem, Campo de Fiori, tak to wygląda. Dosyć pusto, ale jest trochę ludzi na środku placu zebranych. Zapewne lokalsów z tutejszych uliczek. Lokale widać otwarte. Służby idą do środka, nie wiadomo, czy chcą się przyczepić, czy tylko coś zamówić. Ale tu jak widać wszystko żyje. Tyle, że wydają na wynos. Można się napić aperolku, co widać tutaj niektórzy już czynią. Kawki, co chcecie. No i wygląda na to, że rynek był dzisiaj, no ale chyba się spóźniłem, bo już jest już prawie 16. Spytałem panów, którzy tutaj składają stanowiska, czy ryneczek odbywa się co niedzielę. No i powiedzieli mi, że on jest nawet codziennie. No tyle, że gdzieś od 8, 7 rano do 14, także trochę się spóźniłem. Najpopularniejsze piwka we Włoszech: Peroni, Nastro Azzurro, Birra Moretti, tam z tyłu Messina i Ichnusa. Messina jest ciekawym piwem, które ma kryształki soli w sobie. To jest piwo z Sycylii. Wiem, że fani kawy by mnie zbesztali za to cappuccino z plastiku. No ale cóż, takie czasy.
Z Campo de Fiori dosłownie 5 minut piechotką i już jestem przy Panteonie, kolejnym obowiązkowym punkcie turystycznym w Rzymie. I już stąd widzę, że na placu przed świątynią jest remont. Także niestety sobie tutaj nie posiedzę, a zawsze lubiłem posiedzieć tutaj przy fontannie. No wykorzystują po prostu ten czas covidowy, żeby wyremontować okolice. Będą chyba wymieniać kostkę. O tak, tak to wygląda. A tutaj Panteon z bliska. Niestety tutaj takiego szczęścia jak w przypadku Bazyliki Świętego Piotra już nie mam. Mogę tylko odbić się od drzwi, ewentualnie zajrzeć przez szparkę, jeśli się uda. Tam cokolwiek zobaczyć. Troszeczkę pusto. No cóż, do środka nie wejdę, przy fontannie też nie posiedzę. Także idę dalej do najbardziej instagramowej miejscówki w Rzymie, czyli oczywiście, no zgadnijcie sami. Dzisiaj niedziela palmowa. Tutaj nawet możecie sobie kupić palemki przed wejściem do kościoła, a właściwie dostać je za przysłowiową złotóweczkę. Przechodzę teraz przez Via del Corso, którą wam wcześniej pokazywałem. Tam daleko za mną Piazza del Popolo, przez który przechodziłem, a z drugiej strony Piazza Venezia. Tam jeszcze będziemy, ale na razie idę w innym kierunku. Wiele osób przyjeżdża tutaj właśnie na zakupy odzieżowe. Kawałek dalej jest siedziba rządu włoskiego. Także taka centralna ulica. Czy ona wygląda teraz na centralną? No niekoniecznie. Są dosłownie pojedyncze osoby. No takich widoków w Rzymie niestety jest wiele. Jest tutaj bardzo dużo bezdomnych z tego względu, że tak przypuszczam, nie mam na to żadnych dowodów, że Rzym jest miastem na południu Europy. Klimat jest dość łagodny. No a poza tym trafia tu wielu imigrantów, czy to z Afryki, czy z Azji, czy z innych krajów europejskich. No i niestety część z nich ląduje potem na ulicy. Może gdzieś uda mi się znaleźć jakieś statystyki, to wkleję tutaj. Ale bezdomnych w Rzymie jest naprawdę, naprawdę masa. Tak to wygląda. Normalnie tutaj nie da się znaleźć kawałka przestrzeni, żeby zrobić sobie zdjęcie. Dosłownie trzeba stać w kolejce, bo cały tutaj brzeg jest zastawiony ludźmi, którzy pstrykają fotki, a teraz, jak widzicie, puściutko totalnie.
No i znowu jestem na Via del Corso, już przy Placu Weneckim, Piazza Venezia. Przede mną Monumento Vittorio Emanuele, czyli pomnik Wiktora Emanuela, ale niech was nie zdziwi, nie chodzi o ten pomnik, który stoi tam na środku, chodzi o całą tą ogromną, zbudowaną z białego marmuru budowlę. Niektórzy uważają, że jest to taki trend tutaj w Rzymie, ten budynek zbudowany, to jeszcze sprawdzę, ale bodajże na początku XX wieku. Mi on się bardzo podoba. Inaczej jest nazywany też ołtarzem ojczyzny, Altare della Patria. Normalnie można też tam wejść na górę, wjechać na samą górę, jest fajny widok na Forum Romanum. Teraz oczywiście wszystko jest zamknięte. Polecam, jakbyście byli, tam znajduje się też bodajże Muzeum Zjednoczenia Włoch. A jak przyjedziecie w grudniu, to tutaj, gdzie teraz widać ten kwietnik, będzie wielka świecąca choinka. Możecie sobie to wyobrazić albo zobaczyć fotę, zaraz wrzucę. Mega to wygląda, też wszyscy wtedy tutaj robią zdjęcia, nagrywają Insta Storiesy i tak dalej. A ten niepozorny renesansowy pałac, który widzicie za mną, przy Placu Weneckim, był siedzibą Benito Mussoliniego. Tam miał swoją rezydencję. Po obu stronach tej niezwykle szerokiej ulicy ruiny rzymskie. Po prawej, idąc od Placu Weneckiego, główny plac starożytnego Rzymu, czyli Forum Romanum. Teraz myślę jest ciągle zamknięte, ale tutaj nawet z ulicy można sporo zobaczyć. No i pomału dobijam do ostatniego punktu naszego dzisiejszego spaceru. Jak szybko spojrzałem na Google Mapsa, wyszło około 10 km. Także taki niedzielny mały rozruch. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to bardzo Wam dziękuję, bo to mój pierwszy filmik na YouTubie. Mam nadzieję, że zobaczyliście trochę tego pandemicznego Rzymu, że to jest w jakimś stopniu ciekawe. No mam nadzieję na kolejne filmiki, trochę więcej tego wiecznego miasta Wam pokazać. A kończę w takim sentymentalnym dla mnie miejscu z tego mostku. Mój ulubiony widok na Koloseum, szczególnie wieczorami, kiedy jest fajnie podświetlone. No i cóż, jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę, zostawcie suba i mam nadzieję o reszcie opowiem Ci po drodze wkrótce. Trzymajcie się, ciao. A jeśli dotrwaliście do tego momentu,
Okay.
to bardzo Wam dziękuję, bo to mój pierwszy filmik na YouTubie.
Uh-huh. Okay.
W tym miejscu zaczęła się moja przygoda z Rzymem, tutaj zrobiliśmy pierwsze zdjęcie, dlatego to jest dla mnie takie no sentymentalne miejsce.
Uh-huh.
Mam nadzieję, że ten filmik się spodoba. No i zapraszam do zostawienia łapki w górę i suba. Trzymajcie się.